Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Niestety nie mogłem nagrywać, a tylko dlatego, bo miałem biegunkę. Ale za to, kiedy nagrywałem, to potrafiłem nowe postacie. Jest to Carl i Frank. Z tymi dwoma postaciami sobie pogramy. Wpadajcie na kanał Wiktor B. Blue Foxy. To jest jego konto w Brawl Stars. To sobie lecimy pierwszą rundę. Sorry, że tak mówię, ale nie chcę też, ponieważ trochę to przeszkadza mojej rodzinie. No, miałem biegunkę i nie mogłem nagrywać. Naprawdę, nie oszukuję was, że na przykład mi się nie chciało. Chciało mi się tylko, no, no jak można w kiblu nagrywać, nie? W ogóle minęło trzy dni, ale już nie ma biegunki. To jest krótki odcinek, bo mam siedem procent baterii. Pozdrawiam kanał Alex trzy sześć i Alanopsk B S i YoSHIto. Subskrybujcie mój kanał. Chcę taki. Aj, to mnie na hita ma. Ten Dynamike. Kurde. Słabo jest. Aj, się gnobił. A za to mamy już dziewiątą rangę na Franku. Zagramy sobie rundkę Karlem. Myślę, że tak. pięć procent. Za to, że nie nagrywam trzy dni, to dzisiaj będą dwa odcinki w jednym dniu. Więc wpadajcie również na kanał o godzinie. Uwaga, jak mi się nam naładuje telefon, to nagram filmik na kanał i go wrzucę. A jeśli chcecie gierki z widzami, to musicie wbić czterdzieści subskrypcji. Jakbyście nie słyszeli, to czterdzieści subskrypcji powiedziałem. Mówię tak cicho, ponieważ ostatnio głos mi się zmienił. Mam taki cichy. No.
Ojej, jest jednak ktoś. Dobra, tik. Tik, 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 tik. Dobra, weźmiemy te perki. To będzie chyba tylko ostatnia rundka w tym, tym odcinku. Ale przynajmniej są na plusie pucharki. Bo sobie właśnie nabiłem. O nie. trzy tysiące H P. A jakbyście mnie nie słyszeli, to napiszcie w komentarzu, ale zmienił mi się głos na taki cichy. Więc nic nie poradzę. Maksymalnie głośno to mogę mówić tak. A, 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 coś takiego. Będę kończył ten odcinek. No niestety. Albo musimy chcieć zabić. Zabij mnie, Tik. Zabij mnie. Dobra. Więc ja się z wami będę żegnał. Na koniec odcinka. osiem pucharków. Więc ja kończę ten odcinek. Pa!